P W C R X X X X. Chyba ty, chyba ty, ej. E, nie bić się. Bo narobicie wstydu mi Mordini, ej. Kropka cash robi bluza jest. Pyta mnie gość z Ubera, ej. Skasowałem twój numer, o, podjeżdża Uber. Bardzo ważne, ważne. Ej. Elo mordo, podjeżdża Ubera, nie to taksi, taksi, ale to to samo. Wow. Wow. Ej, wow. Krzycz ze mną. Uber! Wow, ptaki ćwir, wow. P W C R X X. Chyba ty, chyba ty, ej, e. Nie bić się, bo narobicie wstydu. Elo mordo, podjeżdża Uber. P W C R X to to samo. E, nie bić się, krzycz ze mną. Robi cash, gość obok mnie, pyta mnie. Szybko, szybko. Jeżdżam nabić sobie tutaj minutę, lecę gorąca szesnastka. Szesnastka. Nie mówi się szesnastka. Moja mama. Wy wjeżdżacie na bit, to robi. Wow, sraki, uuu. Łapa. Srakiu. Wjeżdżam z tej nuty tutaj, to nie jest biały diament. On chciał ze mną być, ale ja nie będę, ej. Ludzie, jestem normalny. Nie wstydzę już się nikogo. Mordeczko. Mordeczko, Mordini, odwróć się ode mnie, ja jestem psychofan. Psychofani lecą na kolana od razu. Mordini, możesz robić tylko cash. Ej. Zapal światła, cztery minuty, ej. Boję się ciebie, więc ty nie mów, ej. dwieście dwadzieścia Tropical. Free Hard Club Bity. Instrum...
Instrumental dwa tysiące dwadzieścia Tropical, a? No to nara wszystkim, to był P W C R X. Wow, jaki.